Siemanko widzowie, słuchajcie moi drodzy, dzisiaj wyszedł, w sumie to nie dzisiaj, tylko wczoraj wyszedł pik z Herosem osiem sześć plus. No, dzisiaj to już chyba trzeba trafić tego Ramireza, co? osiem cztery, osiem pięć plus skład plus inform, ale dobrze, że wrócił pik z informancem i no nie jest drogi, jest jak za darmo praktycznie, tylko osiem piątki, osiem czwórki trzeba będzie znaleźć, ale no, przynajmniej nie wydam kasy na informa, jak Ramirez nie poleci. Jeżeli chodzi o paczki, to mam na dzisiaj, spokojnie. Jeżeli chodzi o przecieki, to nie ma dzisiaj nic ciekawego poza tym, że dzisiaj ma wyjść ikona i ze względu na ikonę to można coś tam podinwestować troszeczkę jeszcze.
Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, gdzie kupicie monety do E A F C w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, czyli Blik, P S C oraz zwykły przelew. Na stronie możecie sprzedać monety oraz konta, a z kodem rabatowym WACHU macie pięć procent zniżki.
Więc tak, ja se podbieram paczki i przy okazji powiem wam o właśnie inwestycji, którą możecie zrobić, jeżeli macie ochotę coś tam zainwestować. A chodzi mi tutaj o fodder, czyli karty wysoko ocenione. Tu weźmiemy sobie taką cztery osiem cztery plus, będzie akurat do ikony, znaczy do Herosa. Ale inwestycja karty wysoko ocenione, co mam na myśli? osiem szóstki na dzisiaj, osiem siódemki i osiem ósemki, bo osiem czwórki chyba już trochę odbiły z tego co patrzyłem, osiem piątki też delikatny wzrost zaliczyły. Wrzucę wam screenka w tym momencie z grupy handlowej, bo czemu by nie, do ilu foder chciałem w teorii, żeby był brany, w teorii, bo no w praktyce dało się pewnie jeszcze taniej złapać, znając życie, więc jeżeli chcecie coś zainwestować, to polecałbym foder, bo dzisiaj pewnie ikona, może jakieś kolejne rozbudówki, gdzie trzeba będzie właśnie ten oto foder przepalić. No ryzyko jest naprawdę bardzo, bardzo małe, bo no te ceny są jak dla mnie promocyjne i też na pewno, i też z tego powodu na tych dwóch kontach posiadam foder, więc to nawet jeżeli osiem szóstki podrożeją o półtorej tysiąca, osiem siódemki o dwa, osiem ósemki o dwa i pół, no to, no to zawsze to jest jakiś proficik, zawsze jest coś, na czym można zarobić, więc jak macie ochotę, to, to ja bym polecał foder na dziś dzień, tak? A jeżeli chcecie więcej takich rzeczy handlowych, więcej rzeczy jak zarobić coinsy, to zapraszam na grupę handlową, link macie w opisie, można poprzez Patronite'a dołączyć właśnie. Ja od początku FIFA, szczerze mówiąc, zarobiłem coinsy, które jakbym teraz sprzedał, to było parę koła złociszy, więc, więc polecam. A teraz nagrody za FUT Champions. Zrobiłem jedenaście winów, bo dlaczego by nie? I mamy lepsze piki niż ostatnio. Pierwszy Nkunku, no mam nadzieję, że jako że piki są lepsze, to lepszy będzie też drop. Jest Karim Benzema, będzie do Herosa, a kolejny ostatni Pickens, już posiadany Kalulum, to weźmiemy ją. Te paki za FUT Champions zostawimy sobie może na sam koniec otwierania, w sensie na sam koniec tych paczek, które mam w sklepie, a polecimy z tym, co odebrałem przed chwilą. Nie wiem, czy jeszcze nie mam bonusowych paczek za ważne mecze, muszę sprawdzić. Bo tu są jakieś, co się... O, to jest ta za FUT Champions, to się przed chwilą poodbierało, to też... No są bonusowe, ale to nie za ważne mecze, tylko za kwalifikacje do FUT Champions, bo grałem kwalifikacje, żeby zagrać FUT Champions i paczek Nie otwierałem, ale no chyba nic z nich nie będzie. Otworzyłem dwóch piłkarzy osiem pięć plus mi z klikiem, więc niech idzie w świat, ale... Ojoj. Ojejku. Jaka to jest tragedia! Węgry, gulasz? Gulasz. Szkoda, że on już nie ma osiem pięć. Czterech piłkarzy osiem cztery plus. No tutaj niech zaskoczy. Nie ma... O Jezus Maria, to jest... To nie gadaj, nie? Oj, dzisiaj chyba pechowo w paczkach. Oby w piku z Herosem było le... Kyle Walker? Nie. Pierwszy raz w życiu Walkera trafiłem. Dobra, git jest ta paczka. Tylko trzeba te duplikaty przepalić, bo szkoda. Od razu sobie na informa je wrzucimy, ale pamiętacie, jak ja mówiłem kilka razy na odcinku nawet, specjalnie, żebyście się o tym dowiedzieli, że od początku FIFA trafiłem więcej ikon niż Walkerów i Tonalich i Kimpembe razem wziętych, mimo że Tonaliego już się nie da trafić, no to teraz chyba ta liczba się wyrównała i nie chodzi mi o ikony z paczki z ikoną. Paka mieszanej kampanii, no ciekawe jak duży syf tu po... To jest Centurion, tak? Eś... O, Tomori? Nie, no Tomori chyba... Czemu ja pomyślałem o Tomori? No, przecież wiadomo, że to on. No, Anglia, P O znowu? <laughs> Tym razem nie, to, to nie jest Kane, ale... No ciekawe, czy uda się trafić jakąś kartę Road to the Final, bo są Road to the Final, znaczy nie Road to the Final, przepraszam bardzo, tylko Road to the Knockouts, bo o dziwo dodali Road to the Knockouts do trafienia, mimo że Knockoutsy to już się skończyły i są też, jest też, są też, jest drużyna Team of the Group Stage i ciekawe, czy jakakolwiek z tych kart dzisiaj wypadnie. Wiadomo, że najlepiej byłoby dostać żółwia, ale jakąkolwiek bym przygarnął, no Hiszpania S P D to jest Busquets jak nic. Nawet z niewymiennej za sto dwadzieścia pięć ka może być, nie obrażę się, ale będzie chociaż Fober? Cristiano Ronaldo nawet to nie. Bernardo Silva, dobra, to musi być Bernardo, ale bez podwójnego. No okej. No to paki za FUT Champions, czy było warto? Jedną misklikiem wcześniej otworzyłem, ale to jest nieważne, bo teraz dostajemy Mazraouiego, to nigdy nie jest Hakimi, dzięki. I Paczunia za sto dwadzieścia pięć koła, brak karty specjalnej, super Vinicius, żartowałem, Militao, żartowałem, no Thiago Silva, oczywiście, że Thiago Silva i to nawet bez podwójnego, bo on ma osiem cztery, słabe nagrody. A może z jakiegoś podglądu by rzuciło Chorwacja, Esien, nie, nie. No i mamy obiecanego informa. Czy ten inform się przyda do czegoś więcej niż do przepa... Po co ja w ogóle kończę to zdanie? Herosy możemy zrobić widzowie dwa. I powiem tak, jeżeli z jednego herosa, znaczy z jednego, z pierwszego herosa trafi się cokolwiek, no naprawdę cokolwiek, co wzbudzi we mnie taką myśl, że ale niezły traf, w sumie zrobiłbym jeszcze jednego, to zrobię jeszcze jednego, ale jak trafimy znowu syf pokroju nie wiem kogo, pokroju Rosickiego, Berbatowa, czy innego gościa wartego pięć tysięcy na krzyż, no to, no to nie, to wtedy nie. No i jest Heros, polowanie na Ramiresa, część setna, ale jak będzie jakikolwiek dobry Heros, to jeszcze jednego zrobię, więc lecimy. Proszę.
No ale Nakata i Kaut, z czego Nakatę już mam. Wezmę Kauta. Kaut jest warty prawie tyle co Foder, troszeczkę więcej, o parę tysięcy. Tego to sobie nawet zalicytuję. No co to jest? No nie wiem, widzowie, naprawdę nie wiem. Z tych herosów to jeden tylko heros przydatny na wszystkich, których zrobiłem, czyli tak łącznie by było z piętnaście może? No bo patrz, i na głównym, i na pobocznym koncie jedynym herosem, którego, no ten kol też by, tego kola też by można było uznać za przydatnego, mimo że nie jest to mega karta i kosztuje jakieś pięćdziesiąt parę tysięcy, no to można go z ławki wpuścić, ale no Nakatę niby też, ale no kurde, taka karta, która do pierwszego składu by była. Nawet jakiś obrońca za sto koła, no tylko nie ten na lewą obronę, tylko nie ten, nie Tabą Tastor, czy, czy jakoś tak, bo to jest Roberto Carlos, ale no jedynym takim trafem wartym uwagi był Gowu, który teraz już staniał dużo, jak go trafiłem kosztował trzy stówy, ale no on się nadaje, można nim pograć, fajnie można nim pograć, ma tego power shot perka, więc jak power shota załaduje, no to, no to już jest koniec, ale no ten Nakata, ten Cole, no, no jak? Dzisiaj pewnie wyjdą kolejne rozbudowy i kolejne pikensy. Ja sobie zrobię te, jak to się nazywa, te codzienne złote ulepszenie, jedenaście złotych zwykłych kart. Zrobię to dzisiaj, w sensie teraz, zrobię to po dziewiętnastej. Będą karty na pikensy, może coś jeszcze dokupię, albo na rozbudowy i spróbujemy coś trafić następnym razem, bo no kurde, ten skład wymaga ulepszeń, a mi szkoda końców po prostu. Szkoda, bo końcy wolę przeznaczyć na handel, na foder, czy to na jakieś inne informiki, czy jakieś flipensy, żeby, żeby hajs się mnożył i żeby ładnie później to opędzlować. A ja się z wami żegnam, widzowie, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i dajcie znać, czy wam też tak nie oddaję, niestety.